Dziś liturgia Słowa, a pewnie i cała liturgia adoracji Krzyża, liturgia Wielkopiątkowa, rozpięta jest pomiędzy wypowiedzianym przez Jezusa Ja jestem i wypowiedzianym przez Piotra Nie jestem, nie znam, nie wiem kim on jest. Spotykają się w jednej liturgii obecność Boga. Obecność przekraczająca każdy grzech, każdą słabość, i właśnie słabość człowieka to zaprzeczenie obecności, zaprzeczenie bycia, ludzka śmierć. Dziś, kiedy będziemy adorować krzyż, kiedy zagniemy kolana przed tym znakiem ukrzyżowanej miłości. Niech nasze pokłony, nasz pocałunek złożony na wizerunku ukrzyżowanego Chrystusa będzie takim podwójnym wyznaniem. Z jednej strony, uznajmy, że nie jesteśmy, że nie jesteśmy w stanie się zbawić, że często Jezusa nie znamy, że jesteśmy zamknięci w iluzjach na Jego temat, że jesteśmy bezradni. A z drugiej strony, wyznajmy że uznajemy Jego obecność, że chcemy tej obecności w naszym niebyciu, w naszej śmierci, że pragniemy, by On przezwyciężał tą naszą piekielną samotność i śmierć, która chce nas związać. I to spotkanie Jego ran i naszych ust będzie wyrazem także naszego pragnienia, by Jego życie wlało się w nas.